Zosia to pełna pogody ducha kobieta, która mówi o Bogu i samoakceptacji. Na co dzień edukuje i ewangelizuje w swoich social mediach. Cześć Zosia, dzień dobry.
Cześć!
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, moje marzenie się spełniło. Jesteś w naszym programie i wreszcie cię widzę na żywo, a nie tylko na ekranie mojego telefonu.
Też się również cieszę, że mogę z wami porozmawiać i zachęcić tutaj oglądających do inspiracji swoim życiem.
Nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale sam miałem taką sytuację, że przez kilka lat mojego życia ważyłem o 30 kg za dużo. I to wszystko było spowodowane tym, że moi rodzice leczyli mnie sterydami z powodu tego, że miałem chore płuca. Skąd w twoim życiu te dodatkowe kilogramy, o których dzisiaj będziemy mówić, się wzięły?
U mnie było tak, że jakby mnie wychowywała babcia, bo mama dużo pracowała, tata też na początku pracował i nie mieli jak mi poświęcać czasu, więc myślę sobie teraz z perspektywy czasu, że na przykład babcia, która mnie karmiła, to w ten sposób okazywała mi swoją miłość. Ja w tamtym momencie jakby nie miałam wpływu na swoje życie, bo nie wiedziałam, jakie ja później, w dalszej dorosłości powiedzmy, no zbiorę konsekwencje, że będę musiała o siebie walczyć, że będę musiała coś z tym zrobić, nie? Jako dziecko totalnie nie miałam tej świadomości i praktycznie przytakiwałam na wszystko, co się dzieje.
Czy ty od swoich rówieśników, ale również od osób w internecie doświadczasz lub doświadczałaś hejtu?
Tak, hejtu doświadczałam bardzo w podstawówce, gdzie byłam wyśmiewana i byłam z takim grubszym kolegą z klasy i zawsze po prostu on się wyśmiewał ze mnie, mimo że był taki sam. Ja totalnie tego nie rozumiałam, ale gdy właśnie zaczęłam swoją jakby relację z Bogiem i się nawróciłam, no to wtedy już ten hejt nie miał dla mnie takiej totalnej wartości, bo miałam świadomość, kim jestem w Bogu i jak mnie Bóg widzi, że już nie polegam i nie polegałam od tamtego momentu na opinii ludzi, bo wiedziałam, że jakby ona nie jest ważna dla mojego życia.
Ale co się stało w twoim życiu, że zaczęłaś szukać pomocy w Bogu?
Nie szukałam Boga, to On mnie znalazł. W takim sensie, że doświadczyłam totalnie Jego miłości i wiedziałam, że On jest. I to było dla mnie niesamowite, że w ogóle ktoś mnie może kochać, mimo tego, że ja nie kocham. Że Bóg mi najpierw pokazał, że On mnie kocha, a dopiero On nauczył mnie kochać.
Kiedy zobaczyłaś, że to jest jakiś realny problem i że chcesz zawalczyć o siebie, jakie były pierwsze kroki i jak teraz wygląda ta rzeczywistość?
Pierwsze kroki to zawsze były szukanie pomocy u specjalistów, a teraz się staram po prostu dbać o siebie, jedząc mniej niż potrzebuję, jakieś spacery, aktywność fizyczna, to też mi pomaga w ogóle siłownia rozładować swoje emocje.
Mhm. Bo myślę sobie właśnie o tym, że może wiele osób, które nas ogląda też, nie, są w takich momentach, że nie wiedzą, co zrobić, nie? Że najtrudniejszy jest rzeczywiście ten pierwszy krok.
Co ty byś takim osobom powiedziała właśnie z perspektywy bycia już na tej drodze w procesie po prostu, w procesie też walki o siebie, ale też dbania o siebie?
Nie, myślę, że najważniejsze jest to ta chęć zadbania o siebie, bo jeżeli już masz chęć o siebie walczyć i wiesz, że chcesz coś zmienić, no to później już idzie łatwiej. Najważniejsze jest po prostu ta chęć, żeby zawalczyć o siebie.
Na samym początku, kiedy cię przedstawiałem, mówiłem o tym, że tworzysz w sieci, ewangelizujesz, edukujesz. Dlaczego zdecydowałaś się właśnie takie rolki, często z żartem i z poczuciem humoru, tworzyć i udostępniać na swoich socialach?
Rozmawiałam z wieloma znajomymi i też jakby kilka osób powiedziało, że mogłabym działać w social mediach i też odebrałam to jako powołanie od Boga, że On mnie faktycznie do tego zaprasza i chce mnie w tym miejscu.
I rzeczywiście tak było, że właśnie nagrałaś wideo, nagrałaś rolkę i zobaczyłaś, że okej, idę w to?
Tak, czułam się z tym okej i czułam taką wolność i czułam, że to jest faktycznie moje miejsce, gdzie Bóg mnie chce.
No dobra, ale nie stresowałaś się, nagrywając pierwszą rolkę, w której mówiłaś o swojej otyłości, mówiłaś o tych kilogramach, o nadwadze i że w ogóle wrzucisz to i że ludzie to będą komentować, będą robić stitche, no umówmy się.
Nie.
No.
Tak, rozumiem, ale w sensie ja jakby w ogóle nie miałam problemu nagrywania przed kamerą, tylko ja miałam problem wrzucić to.
Aha.
Mhm.
Ale potem jak już jakby skumałam to z Bogiem, o co w tym wszystkim chodzi, to już normalnie wtedy, nie?
W jaki sposób w tej dzisiejszej drodze wspiera cię i pomaga twoja wiara i wspólnota?
Myślę, że wspólnota jest dla mnie totalnym wsparciem, bo tam są ludzie, z którymi mogę być, z którymi mogę na przykład wyjść na jakiś spacer, czy nawet po trening, gdzie mogę po prostu puścić swoje emocje i też wygadać się. A wiara jest dla mnie czymś takim, że kurczę, jest ktoś, kto jest większy ode mnie i kibicuje mi i że mnie kocha w tym wszystkim, że jest po prostu ze mną, nie?
Zosiu, a ja jeszcze wrócę trochę do twojej historii, do twojego może dzieciństwa albo okresu właśnie dorastania. Czy nikt w tym czasie nie powiedział ci, że może właśnie coś jest nie tak? To znaczy mówiłaś o tym, że rodzice byli mniej obecni, że babcia była z tobą, ale czy nikt, wiesz, z bliskich nie powiedział, że słuchaj, może właśnie to jest ten moment, żeby już zwrócić się o pomoc?
W sensie mam wrażenie, że moja mama miała tyle dużo na głowie i cały dom starała się utrzymać, że jakby nie pomyślała o tym, że jakby otyłość może mi jakby doskwierać bardziej w życiu. Myślę, że ona się obudziła w momencie, kiedy już było widać efekty, kiedy właśnie już było za późno, nie?
Mhm.
Ale też myślę, że moja mama była wtedy w takim trudnym czasie, bo ja wiem, że ona nie potrafiła mi dać tej miłości, mimo że ona ją miała i nadal ma do mnie i nadal bardzo mnie kocha, tylko po prostu nie potrafiła mi w tamtym momencie jej okazać, tylko ona chciała po prostu dla mnie dobrze.
Wiesz co, tak słucham ciebie i cały czas pamiętam siebie, no jeszcze z gimnazjum. Jak ziomki ze mnie lali na każdym kroku, wyśmiewali się ze mnie, cisnęli mi, nie wiem, przyklejali mi jakieś karteczki do plecaka, gruba, tłusty, mówili, że mam biust większy niż kobieta i w ogóle, wiecie, no dla mnie to była taka naprawdę prosta droga do tego, że po pierwsze, sama akceptacja u mnie to w ogóle leżała i kwiczała, a b, że naprawdę łatwo było deprechę. Ty widzisz, że takie teksty i to, czego ty doświadczyłaś, do takiej deprechy mogły cię doprowadzić, do takiego załamania, gdzie wracałaś do domu i wiesz, no zakładam, że nie jeden raz pewnie łzę uroniłaś.
No oczywiście, że tak, ja po prostu, ja czułam się w tym wszystkim sama, nie miałam totalnie komu się wygadać i też nie wiedziałam, że mogę to zrobić i były wtedy we mnie jakby totalne myśli samobójcze. Nie potrafiłam sobie z tym poradzić i dopiero po kilku sporych latach udałam się o pomoc do psychologa, byłam u kilku psychologów, teraz jakby, no jestem, mam dalej tą depresję, ale jakby już leczę się farmakologicznie i już mam na to wpływ, nie?
Mhm. Mhm. A pamiętasz jakiś taki moment właśnie swojego życia, kiedy rzuciłaś plecakiem wracając ze szkoły i powiedziałaś już dość? Już koniec, już mam po prostu dość tego.
Jezu, bardzo dużo było takich dni. Pamiętam, jak jeszcze mieszkałam w takim pokoju, gdzie było totalnie zimno, nakryłam się kołdrą i tam była taka kolorowa ściana i ja powiedziałam, Boże, ja już nie chcę żyć, ja nie daję rady. Po prostu takie myśli towarzyszyły mi codziennie, bo ja nie wiedziałam, co ja mam z tym zrobić. Że w szkole się we mnie wyśmiewają i tak dalej, a w domu nie mam przestrzeni, aby miejsca, by móc z kimś porozmawiać i tej świadomości, że mogę to zrobić.
Mhm.
Ale to
Po prostu ja byłam takim chodzącym wulkanem emocji, który nie wiedział, co ma ze sobą zrobić.
myślę, że to jest bardzo ważne, wiesz, że o tym mówisz, bo my ciągle jednak patrząc na osoby zmagające się z otyłością, my ciągle patrzymy tak stereotypowo, nie? I mówimy, nie, no tato jest leniwa albo ten, nie?
Mhm.
Że oceniamy bardzo szybko w ogóle, potrafimy właśnie tak kogoś zjechać od góry do dołu, a okazuje się, że to, co możemy zrobić czasami, to po prostu powiedzieć, hej, może potrzebujesz pomocy.
Nie powinniśmy oceniać, tylko po prostu spojrzeć na tego człowieka, jakby no miał jakąś swoją historię, bo każdy ma swój bagaż emocjonalny, każdy ma swoje problemy i dla mnie ocenianie kogoś to jakby nie jest na miejscu, bo nie znamy jej historii, życia i w ogóle ja staram się nie ranić ludzi słowami, po prostu
Mhm.
Mhm.
staram się być przy nich.
Ale to jest gigant temat w tym sensie, że naprawdę cały czas o tym myślę i cały czas też widzę, jak ludzie reagują na właśnie osoby, które zmagają się z nadwagą, z otyłością, nie? Że jakby to się cały czas napędza tym, że on na pewno siedzi w różnych fast foodach, na pewno nie trenuje, nic z sobą nie robi, nie? A tu na przykład wrzucasz rolkę, no i pyk, jesteś na siłowni, nie?
Ale to myślę, że ludzie zawsze znajdą jakiś pretekst, by jakby nie przyjąć tej prawdy, że próbuje ktoś o siebie zawalczyć. Bo ja mam wrażenie, że jesteśmy jakby w takim miejscu, gdzie ludzie uważają nas za totalnie jakby niepracujących nad sobą, nie dbających o siebie, bo też jakby ja widzę też po samym internecie, że jest dużo ludzi, których nie akceptuje siebie. I myślę, że taka osoba na przykład, nie wiem, no powiedzmy, że jest widzem i ogląda to nie akceptując siebie, to dla niej myślę, że to jest nie do pomyślenia, że ktoś może zadbać o siebie i chcieć o siebie walczyć, jak ta osoba, która ogląda za kamerą, nawet siebie nie kocha.
Mhm.
Zosia, ale dzisiaj rzeczywiście patrząc na te filmiki w mediach społecznościowych, patrząc nawet na ciebie, nie, że przychodzisz tu z taką radością w serduchu i na twarzy, zastanawiam się, tak,
Ja od razu poczułem, że Zośka to jest dobry ziomek. Ja od razu jak rozmawialiśmy.
A jak?
totalnie. Zastanawiam się, wiesz, co takiego rzeczywiście się wydarzyło, że dzisiaj jesteś w zupełnie innym miejscu, mimo właśnie dalej tych jakichś trudnych przestrzeni i tego, co nosisz, no bo albo co niosłaś, co przeszłaś w tym czasie, co się zmieniło, że dzisiaj jesteś w zupełnie innym miejscu.
Ojejku, myślę, że na pewno najtrudniejszym momentem było dla mnie zaakceptowanie siebie i pokazywanie w internecie, że ja jestem okej, że ja jakby się nie różnię niczym innym i nie zasługuję na jakby żaden hejt. I Bóg mi bardzo pomógł, bo on mnie przeprowadzał przez po prostu turbo trudne lekcje o samoakceptacji, o wyjściu do internetu. On też mi pokazywał jakby różne zagrożenia, że mogę się zmagać z hejtem, mogą mnie wyzywać i tak dalej. Ale czując jego obecność w tym i zachętę do tego, ja po prostu mimo tego chciałam w tym być i służyć mu w tym.
Czyli uświadomiłaś sobie też, że twoja wartość właśnie nie pochodzi z zewnątrz, nie pochodzi z opinii ludzi?
Już teraz nie, tylko Bóg.
Właśnie, ale powiem ci, że dla mnie to, że ja w ogóle, ja cię podziwiam.
Dlaczego?
No nie, no podziwiam cię, no bo wiesz, siedzisz sobie elegancko i mówisz tak, ty, no w sumie nieważne, co powiedzą o mnie ludzie.
Nie, to jest mocne, to jest mocne.
A co mnie to obchodzi?
No ale właśnie, no w sensie, ale popatrz, że no okej, no ty masz to w ogóle przerobione na w ogóle w niesamowity sposób, ale pomyśl sobie, że są osoby, które nas oglądają i no nie wiem, pryszcz wyskoczył nad okiem.
<laughs> No wiesz.
I łomatko.
No ale myślę, że to jest najważniejsze to jest chęć pracy nad sobą, mi się wydaje, bo no nie zmienisz człowieka, który nie chce, nie?
Ło niesamowite, nie? Znaczy, bo chodzi mi o to, żebyśmy wreszcie pojęli i zrozumieli to, że nie, wartość nie jest, jakby nie pochodzi od tego, co kto mówi, co zobaczymy w sieci, jak wyglądam, czy jak się ubiorę.
I jak wyglądasz, tak, tak.
Oczywiście nie możemy iść w drugą stronę, że w ogóle nie będziemy dbać o siebie i że w ogóle nie będziemy zwracać na siebie uwagi, bo to nie w tą stronę, ale chodzi o to, żeby się nie przejmować innymi i no...
Oczywiście.
Ale myślę, że to jest ciężko bez doświadczenia Bożej miłości, nie? Bo kiedy już doświadczysz Bożej miłości, to już wiesz, że jesteś kochany, nie? A kiedy tego nie doświadczysz, to szukasz w świecie, szukasz w ogóle w ludziach opinii, nie?
Dobra, ale powiedz, w jaki sposób ty trafiłaś na wątek Pana Boga? Jak to się stało, że ty w ogóle ogarnęłaś ten temat?
Jak się nawróciłam?
No bo żyjesz sobie Sorry, powiem to, no, w Skierniewicach, no mówię, no najwyżej przyjadą, będą chcieli autografy, nie?
No mów. No tak, no. <laughs> Spoko.
Ale okej, mieszkasz w Skierniewicach, jesteś dziewczyną, która, no właśnie, ma myśli samobójcze, deprecha, mówisz, że siedzisz pod kołdrą, że kolorowa ściana.
<laughs> No. Tak.
Gdzie ten Pan Bóg w tym wszystkim? Myślisz o sobie, że o matko, że gruba, a inni mówią o tobie, że gruba, a gdzie w tym wszystkim jest Pan Bóg i skąd on się nagle w twoim życiu bierze?
Pan Bóg był dla mnie w momencie, kiedy ja miałam do czynienia w ogóle z masturbacją i z pornografią, to w ogóle przepłynęło przez całe moje życie, przez, nie no nie przez całe moje życie, ale przez gdzieś rok, gdzie ja byłam totalnie wycieńczona z życia, praktycznie nie chodziłam w ogóle do szkoły, po prostu to zalewało moją głowę, bo kiedy wiecie, no jak oglądasz pornografię, to się nie interesujesz niczymś innym, tylko się skupiasz na tym i wtedy szłam do bierzmowania. To był dla mnie trudny proces, bo ja w ogóle nie chciałam tam chodzić, w takim sensie, że jakby wiedziałam, że będę musiała dać coś od siebie, że będą jakieś trudne pytania, gdzie ja muszę pokazać swoje serce, a ja totalnie nie chciałam.
Aha. Mhm.
Nie chciałam, żeby ktoś miał wpływ i może w tamtym momencie jeszcze mnie oceniał, tak? Ale był taki moment, kiedy po prostu zaprosili nas na Young GPS, na młodzieżówkę i pamiętam, pierwsze spotkanie było dla mnie takie trudne, ale było dużym zaskoczeniem to, że każdy, kto tam był, przyjął mnie z miłością. No nigdy...
Bo mówimy tylko o tym, że Young GPS to jest wspólnota młodzieżowa w Skierniewicach.
Tak.
Młodzieżówka. To właśnie Zosia miała na myśli.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dzięki. No i był taki moment, gdzie już było takie uwielbienie, podnoszenie rąk i tak dalej, ale ja w ogóle nie wiedziałam, o co z tym chodzi. Mówię, dobra, już jest koniec spotkania, prawie to ja już wychodzę, nie?
No, po angielsku wyjdę. No dobrze.
<laughs> Ale zaczepił mnie taki ziomek i opisał mi dokładnie to, przez co przechodzę. On po prostu jakby...
Znał cię?
Nie znał mnie. Miałam wrażenie, że nie znam człowieka, on widzi totalnie całą moją sytuację, w której teraz jestem.
Aha.
I to było dla mnie takie niesamowite. Mówię, ty Boże, ty faktycznie jesteś, skąd on mógł wiedzieć? I wyszłam z kościoła. Pamiętam, że wracałam do domu i ja byłam najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi w tamtym momencie. Ja czułam się kochana i czułam, że jest Bóg. I po prostu problemy w tamtym momencie nie miały totalnie dla mnie wartości. Ja już w ogóle zaczęłam chodzić na to bierzmowanie, w ogóle zaczęłam w ogóle inaczej to życie przeżywać. Zobaczyłam, że ono faktycznie ma sens z Bogiem, nie? Ja po prostu bez Boga to nie widziałam totalnie, totalnie sensu w ogóle żyć, bo jako dziecko myślałam, że nic mnie po prostu w życiu nie spotka fajnego, że mówię, po co ja żyję, czy ten Bóg faktycznie jest.
Mhm. Mhm. Ale mówiłaś o pornografii, o masturbacji i tak dalej. Czy to była próba zapełnienia właśnie tej samoakceptacji, tej miłości, której ci brakowało?
Myślę, że tak, ja mogłam się bać siebie i swoich emocji. Ja też w ogóle bałam się ze sobą rozmawiać, w ogóle usłyszeć jakikolwiek głos w mojej głowie, który na przykład mnie ocenić i tak dalej.
Mhm.
Ja w ogóle nie wchodziłam w środek tego, co czuję, tylko po prostu chodziłam z tymi emocjami.
Mhm. Czyli to był wentyl, którym po prostu...
Przyjmował wszystko.
Mhm, mhm.
A później, gdy pojawiały się kolejne, pewnie zwątpienia, pewnie trudniejsze momenty, to właśnie Bóg był takim stałym punktem dla ciebie?
Ojejku, to zależy, bo były też takie momenty, kiedy jakby ja się odsuwałam od Boga i w ogóle z Nim nie gadałam, nie czytałam praktycznie w Biblii, ale On mi pokazywał to, że On cały czas jest ze mną, nie, że ja w ogóle nie muszę przy Nim być, nie muszę na nic zasłużyć, by On po prostu był przy mnie, usiadł sobie i tak dalej, że ze mną przebywał. I to mi też bardzo dużo pokazało, że cokolwiek ja nie zrobię, to i tak On będzie mnie kochał. I to nie chodzi o to, że ja teraz sobie mogę grzeszyć i tak dalej, bo Bóg mnie kocha, tylko chodzi o to, żeby właśnie przyjąć to, że On faktycznie cię kocha, a jeżeli kogoś kochasz, to nie chcesz go ranić, tak?
Mhm. Zastanawiam się nad, wiesz co, jedną rzeczą, bo każdy człowiek, który się nawraca, wchodzi w taki case, że Panie Boże, teraz doświadczyłem tego, że Ty mnie kochasz i Ty jestem w ogóle Twój i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nas tutaj tego doświadczył. Dlaczego w takim razie Ty nie poszłaś w stronę taką, że o, Pan Bóg mnie teraz kocha, to niech będzie tak, jak będzie, amen. Tylko postanowiłaś, wiesz, zawalczyć o siebie, iść na siłownię.
Nie. Znaczy mimo wszystko ja myślę, że my jako ludzie mamy wolną wolę i Pan Bóg po prostu podpisuje się też pod tym, nie? Że On nam kibicuje, jakby pokazuje nam swoje plany, ale też my też mamy jakby prawo wyboru, że możemy to też odrzucić albo iść za tym. Ale ja nie miałam takiego momentu, kiedy doświadczyłam Boga i faktycznie chciałam rozpalić po prostu całe Skierniewice, nie?
Aha.
Po prostu ja doświadczałam Boga jakby co jakiś czas. To nie było tak, że Bóg zatrzymał mnie na jednym doświadczeniu, ja żyję teraz już ponad te 4 lata na jednym doświadczeniu. Tylko Bóg co jakiś czas po prostu mi przypomina, że, znaczy cały czas to wiem, ale po prostu co jakiś czas pokazuje jakimiś czynami czy coś, że mnie kocha i że jest obok.
Wrócę jeszcze do tego wątku wspólnoty. Jak ważne właśnie w tym procesie, w którym jesteś, bo to jest też proces, nie? Ty walczysz o siebie, ale to jest pewna droga, to pewnie też nie stanie się od tak. Jak ważne jest w tym formowanie swojego serca, taka formacja stała i właśnie to towarzyszenie innych osób.
Myślę, że to jest takie bardzo kluczowe, że no po prostu tak jak już mówiłam wcześniej, że masz dla kogo walczyć, w ogóle masz taką radość życia, że ktoś cię faktycznie lubi i że ty nie musisz być chuda, żeby na przykład jakaś Marysia czy Krysia mnie polubili, nie? Tylko ja po prostu mogę być taka i oni dalej mnie akceptują i myślę, że to jest we wspólnocie w ogóle. Wiadomo, że wspólnota nie jest idealnym miejscem, nie jest, znaczy w sensie jest idealnym miejscem, ale tam nie ma jakby idealnych ludzi, ale różne rzeczy się tam doświadcza, ale ja zawsze zostawiam sobie takie rzeczy w sercu, gdzie jest po prostu wsparcie, nie?
Mhm.
I że mimo, że przyjmuję jakieś tam negatywne rzeczy, które się tam dzieją, ale właśnie Bóg mnie nauczył tego, żebym się skupiła faktycznie na tej miłości, którą ludzie mi dają, a nie na wytykaniu im błędów.
A co byś powiedziała zakompleksionej osobie, która cię teraz ogląda i słucha i ma problem z tym, że na przykład, no nie wiem, waży 50 kilo za dużo, 50 kilo za mało, ma z tego tytułu kompleks, albo ma atopowe zapalenie skóry, albo nie wiem, ma jakieś defekty, których po prostu jak patrzy w lustro, to mówi, nie mogę na to patrzeć. Co byś takiej osobie powiedziała? Która jest zakompleksiona.
No.
Fest.
Ciężkie to jest bardzo pytanie, ale myślę, że...
Tu są tylko ciężkie pytania.
No, <laughs> czekaj.
No, zdążyłaś się przekonać.
Nie no, myślę, no ale w sensie myślę, że takim jakby najważniejszą rzeczą to jest doświadczenie Boga, że chociaż trudno jest zachęcić osobę, która nie wierzy w Boga, do wiary w Boga, nie?
No właśnie, no.
Więc myślę, że jakby ja osobiście jako niewierząca osoba zaczęłabym od spędzania czasu ze sobą i próbowania się poznać, nie widzieć tylko tych negatywnych stron, że siema, jestem gruba i po prostu się skupiam na tym, tylko zobaczyć swoje emocje, ej, może lubię na przykład, nie wiem, chodzić do parku, albo często płaczę, albo nie wiem, lubię sobie wyjść na spacer do kina, żeby ta osoba zobaczyła siebie, jaka on jest głębiej, a nie tylko po prostu sugerowała się wyglądem zewnętrznym.
Mhm. Mhm. A brakuje nam tego? Takiej refleksji nad samym sobą?
Myślę, że każdemu brakuje, nawet mi czasem.
Że po prostu nie spędzamy ze sobą czasu? Ze sobą? Bo jak spędzamy nawet na telefonie, to na telefonie, a nie ze sobą.
Tak, ja mam tak... Nie, ja mam bardzo tak często ostatnio, że rzadko spędzam czas ze sobą.
Że za dużo czasu.
Mhm.
Chcę cię jeszcze zapytać o pewność siebie.
No, słucham. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bo wyglądasz na taką osobę, która zna swoją wartość, jest pewna siebie, a z drugiej strony myślę sobie o tym, że w jakimś sensie otyłość na pewno też wpływa na to, że na przykład, nie wiem, może chciałabyś zrobić jakieś rzeczy, a rezygnujesz z tego.
Mhm.
Czy ty miałaś takie sytuacje i czy ty widzisz, że to jest ze sobą powiązane? Doświadczasz tego, czy wręcz przeciwnie?
Nie, totalnie nie doświadczyłam takiej rzeczy. Po prostu doświadczałam miłości, że chcę walczyć o siebie, jestem pewna tego, że Bóg mi kibicuje i tyle.
O, ale to super, że to mówisz.
Kurde, no ale...
Nie, naprawdę, bo myślę sobie, że to jest na maksa ważne, nie? Że my, szczególnie jako dziewczyny, jako kobiety, bardzo uzależniamy swoją wartość, swoją pewność siebie od wyglądu, nie? I mamy z tyłu głowy, naprawdę ja sama miałam kilka takich sytuacji, że ej, no zagadałabym do tego chłopaka, ale to takie 10 na 10, nie?
No właśnie nam brakuje tej pewności siebie i świadomości, kim my faktycznie jesteśmy, że my nie jesteśmy takimi zwykłymi ludźmi, tylko jesteśmy właśnie niesamowici i powinniśmy wydobywać z siebie wartość, którą mamy i nieść ją światu.
<laughs> W sensie...
A co czujesz, jak oglądasz na Instagramie na przykład wściekłe rolki, na których, ja ci już powiem, co to znaczy, na których widzisz na przykład dziewczyny na siłowni, idealne ciała, facetów, idealne, wiesz, sylwetki i każdy mówi, wiesz, kurczę, ale jestem mega, bo w ogóle, wiesz, jakby czujesz, że wtedy tak sobie myślisz, kurczę, też bym tak chciała, czy myślisz sobie, ja nie mogę, dajcie spokój, liczy się serducho.
No. A co to znaczy? Nie no, ja myślę, że nawet ci ludzie, którzy pokazują taką fit strefę swojego życia, to oni też mieli z czymś do czynienia, że oni nie byli takimi zwykłymi ludźmi, którzy już mieli formę wypracowaną i wszystko, tylko też się z czymś zmagali. I ja nie mam czegoś takiego, że ej, chciałabym być jak oni, tylko ja po prostu wiem, że jestem w swoim procesie, chcę być w tym swoim procesie, chcę go przechodzić z Bogiem i chcę sama sobie z tym walczyć. Nie obchodzi mnie jakaś, nie wiem, fit Marysia, która będzie na Instagramie, tylko mnie obchodzi fit Zosia na przykład, nie? Która będzie.
Yeah!
No.
Yeah!
<laughs> No i nareszcie nasza Zosia.
Mamy to!
Mamy to.
I to jest właśnie pytanie na koniec. Czy ten dystans do siebie, właśnie ta radość, gdzieś tam pewność siebie, którą widzimy też w sieci, którą, no dokładnie, no, którą widzimy w sieci i teraz też na żywo, to jesteś ty, czy to jest jakby osoba, jakaś kreacja, do której ty chcesz dążyć, tak?
Ale popatrz, ale widać, że to jest nasz ziomek, ty no. O właśnie, bo może ty grasz może tutaj.
Nie,
Może ty nas oszukujesz teraz i grasz uśmiechniętą.
ja w sensie jakby Bóg mnie tego nauczył, że zaufanie zdobywa się wtedy, kiedy ty jesteś prawdziwa i pokazujesz siebie.
Mhm.
I ja właśnie to chcę dawać ludziom, by ludzie mnie poznawali taką, jaką faktycznie jestem. Nie chcę się zakrywać, bo to nie ma najmniejszego sensu, bo to też... No był taki moment w moim życiu, kiedy ja udawałam jeszcze totalnie, nie byłam w strefie social mediów, gdzie to było dla mnie turbo męczące. I w pewnym momencie ja po prostu miałam tyle masek, że aż po prostu ciężko było mi je ściągnąć i teraz po prostu jakby uczę się i trwam w tym bycia sobą po prostu.
I mam takie marzenie, a ono dotyczy ciebie.
Słucham. Aha.
Mam marzenie, żeby twój profil na Instagramie rósł jeszcze bardziej. Bo masz prawie 10 koła na obserwujących, a ja cię obserwuję. Ja lajkuję rolki twoje.
Ale ja wiem, że Bóg...
<laughs>
Jestem twoim fanem.
Super, ja się bardzo cieszę, ja twoją też jestem fanką.
O.
Yeah, mamy to! O! Więc życzę ci, żeby twój profil rósł w siłę i żebyś inspirowała młodych ludzi jeszcze bardziej niż to teraz robisz. To chyba takie jedno z twoich też marzeń? Czy nie?
Czy to jest marzenie?
Jaki ty...
Raczej to już jest w procesie, że to już się dzieje, tak.
To się już dzieje. Mhm.
Dostaję jakby dużo feedbacków, że jestem dla kogoś wsparciem i po prostu się cieszę, ale to nie chodzi o to, że ja polegam tylko na tym, tylko po prostu ja wiem, że robię to dla Boga i chcę to robić, więc na to, czy ludzie mnie będą popierać, czy nie.
I o której godzinie wchodzimy na Instagram codziennie, żeby zobaczyć twoją rolkę?
Mega.
Nie ma takiej godziny.
Nie ma takiej godziny.
Jak nie masz takiej godziny? 16 ile?
Już nie ma, już nie ma, nie ma
Już nie ma?
Nie.
niestety.
To nieważne, tak czy siak.
Wniosek z tego taki, że codziennie możecie wejść na Instagram i tam Zosia będzie na was czekać.
Zapraszamy. Zapraszamy na sociale Zosi, a tobie dziękujemy, bo naprawdę czuję i myślę, że to słychać, że dałaś nam tu kawałek swojego serducha. Wiem, że się stresowałaś, ale naprawdę
Jest okej już.
Jest okej już?
totalnie tego nie czuć, nie? Ty jesteś sobą i cieszę się, bo to już kolejna rozmowa, w której wybrzmiewa, że autentyczność jest na maksa ważna i bez niej, właśnie bez takiego bycia sobą w tym wszystkim, bardzo trudno jest nam w ogóle się odnaleźć w świecie, więc za to ci dziękuję.
Również dziękuję.